Rezerwat Łęg nad Młynówką 253, do zobaczenia. Kukułka właśnie wykukała tą liczbę, także ja mogę sobie nagrać parę minut, żeby lepiej pamiętać. Nie brakuje takich pomnikowców jak ten dąb, jak następny. Jest jeszcze jesion i wiąz pomnikowy w tym rezerwacie, który jest częścią większego obszaru chronionego Natura 2000 Łęgi nad Liswartą. Młynówka albo potok Jeżowski zwany Młynówką to właśnie ten ciek wodny, który kiedyś wylewając utworzył takie siedlisko łęg. Od 2007 roku chroniony. Jest to nominalnie łęg jesionowo-olszowy i jesionowy. W tym miejscu, gdzie ja jestem teraz, to raczej przeważają takie najznamienitsze dęby. Krótkie spojrzenie do środka. No do Jeżowskiego Potoku raczej tędy się nie dostanę. Już się przywitałem z nim na mostku obok stawów rybnych. A teraz jestem jakieś 400 metrów od niego. O, zaraz będę jednak tam wracał, bo dalsza moja trasa właśnie tamtędy wiedzie. Tylko jeszcze trzeba się... A, trzeba nacieszyć oczy. O, teraz jeszcze wyszło słońce. Jest cudko, cudownie. Chmury co rusz to przykrywają słońce, ale teraz o, dały chwilę, żeby sobie z roweru jeszcze parę metrów jadąc o taką nie do końca przejezdną drogą sfilmować. A tak to wygląda w sąsiedztwie. Na zachodzie Sieraków Śląski, a tu jeszcze jeden pomnik przyrody przy drodze. Dąb. Śliczny, ale teraz jeszcze potrzebuję kilku dni, żeby wszystkie liście dostać.